Każdy szef, planując wakacje, ma dylemat: jechać na urlop czy nie jechać i pilnować biznesu. Takie rozterki towarzyszą mu również wtedy, gdy sytuacja zmusza firmę do pracy zdalnej. Kluczowe znaczenie ma wtedy wiedza o tym, co aktualnie dzieje się w firmie. Comfortel stworzył system sort B trzy S wspierający codzienną pracę operatora telekomunikacyjnego. sort B trzy S posiada moduł wsparcia sprzedaży, obsługi procesów sieciowych oraz zaawansowany moduł bezpieczeństwa, który dostarcza analizy efektywności i monitoruje pracę zespołu. Działania w systemie są rejestrowane i analizowane, a zdarzenia w infrastrukturze sieciowej monitorowane za pomocą narzędzi I D S. Co więcej, gdy wystąpi zdarzenie zdefiniowane jako anomalia, pojawi się alert, który może być przekształcony w incydent bezpieczeństwa i przesłany do odpowiednich instytucji, by szef wiedział, czy w firmie dobrze się dzieje. Dzięki systemowi sort B trzy S będziesz miał szybki dostęp do najważniejszych analiz z każdego miejsca na świecie, na urlopie, w delegacji czy to pracując zdalnie. Zarządzanie przedsiębiorstwem telekomunikacyjnym jeszcze nigdy nie było tak proste. Wejdź na w w w kropka comfortel kropka p l i sprawdź, jak możemy ułożyć Twój biznes.